Dzień dobry, witam was bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Słuchajcie, jeżeli macie Renegade'a gdzieś w garażu i postanowiliście go odłożyć i się kurzy, a macie też 75 TS, to być może warto byłoby go spróbować z kilku ważnych powodów. Mi się wydaje, że ta maszyna jest dużo lepiej dostosowana do dzisiejszej mety. Wydaje mi się, że ta maszyna dużo lepiej sobie będzie radzić w matchmakingu. Jeżeli zacznijmy od podstaw, bo ja mam wrażenie, że to jest czołg, który jest połączeniem HTK i Magica, czyli czołgu ciężkiego i czołgu średniego. Podobnie trochę jak w przypadku tego nowego E77, który wyszedł. Pytanie brzmi, czy będziecie zainteresowani w ogóle graniem taką maszyną, no bo wiecie, jest dostęp do Skody, do dwururki, do BZ i tak dalej, i tak dalej. Jednak ten czołg radzi sobie bardzo fajnie też na frontline. Niestety tutaj repki z frontline'u wam nie dam, bo nie ma frontline'a, a nie wiem też nawet, czy byście chcieli. Jednak podstawowe zalety E75 TS omówimy sobie najpierw pancerz. I słuchajcie, z tym pancerzem, tak jak wam mówiłem chwilę temu, jest różnie. Dlaczego jest różnie? Dlatego, że dolna płyta, pomimo tego, że nie wydaje się jakoś turbo papierowa, no to umówmy się, na 8 poziomie, na 9, na 10 i nawet na 7, no to jest autopena, tak? Chociaż nie ma wcale tak mało tego pancerza. Problem jest raczej z górną płytą. Ta górna płyta, gdyby była bardziej opancerzona, byłoby fajnie, ale zobaczcie, weźmy sobie lufę na wprost i zobaczmy, ile tego pancerza będzie. No, powiem szczerze, że tutaj zwykłymi apekami można to dziurawić, więc uważajcie proszę na to, jak się kontujecie takim E75 TS. Tutaj niestety zbyt kolorowo nie jest. Za to wieża ma swoje plusy, jednak są też minusy. Ogólnie wieża jest świetnie opancerzona, w większości przypadków ciężko wam będzie zrobić jakiekolwiek uszkodzenia. Jeżeli chodzi o je samo jarzmo działa, nie wpuszcza tak jak pan Luwe, ale wysoka pena już będzie go łapać. Przynajmniej na tej podstawie będziecie bezpieczni. Mam wrażenie, że tutaj wygląda to lepiej niż na Luwę, no ale też idealnie nie jest, tak? Bo frontalnie można to działać. Dodatkowo te boczki tutaj delikatne, no też mogą wbijać takie oczka, które tutaj widzicie. Za to bardzo mały włas. Więc jeżeli się będziecie dużo ruszać, przód, tył, przód, tył, oddawać te pestki, no to wydaje mi się, że będziecie raczej więcej tą wieżą odbijać niż przypuszczacie, bo jest całkiem, całkiem niezła. Mało tego, można tym zrobić side scrapa, nie ma problemu. Side scrap wygląda bardzo fajnie na tym czołgu, moim zdaniem jest bardzo mocny, więc pancerzem bywa różnie. Ma te takie właśnie sitkowe weak spoty, na które musicie uważać, więc jeżeli wyjeżdżacie na przeciwnika, to proszę was, nie zatrzymujcie się w miejscu i nie stójcie, nie czekajcie, aż po prostu ktoś wymierzy, znajdzie weak spot i odda wam pestkę. Plusem na pewno tego czołgu jest działo. Mamy 360 uszkodzeń, bardzo fajnie, bardzo pięknie, dobry rozrzut z modułami. Mamy też czas celowania całkiem niezły, dobrą penetrację, bo prawie 300, 282 penki i szybko latające pociski. Jeżeli ktoś z was lubi właśnie takie czołgi, to jest to czołg dla was. Zachęcam was do tego, żebyście zobaczyli sobie te bitewki, sprawdzili też mankamenty tego czołgu, dlaczego może wam się podobać lub nie podobać i dajcie znać przede wszystkim w komentarzu, czy w ogóle ktoś z was tym gra, a być może zachęcę was właśnie tym filmikiem do zagrania tą maszynką, jaką jest E75 TS. No dobra, ziomeczki, E75 TS. Szybkie to. Mobilne jak na chateczka, to na pewno. Fajna penka. 282 peny. To też mi się wydaje, że to jest bardzo duży plus, jeżeli chodzi o ten czołg versus inne chateki. No ależ ten Ion wygląda kosmicznie. Ty, no jak miałbym grać zwykłą Skodą, a tym, to zawsze wezmę ten skinek do... Reskinek, no w sumie klona, no tak to nazwijmy. Pamiętajcie, że 75 możecie grać TS tą premką. Możecie często zagrać sobie na medowni. Jeżeli nie ma takiej potrzeby, żeby jechać na chateki, bo na przykład nikt od was tam nie jedzie, albo się okazało, że mało czołgów od was jedzie na Mordor, to możecie sobie pojechać na medownię i tamten czołg nie będzie mieć problemów z dojazdem. Powinien się szybko mniej więcej przepozycjonować. Szybkie pestki, dobra pena Alfa 360, więc nie każdemu się to spodoba. Ale być może dla wielu osób będzie to dobra alternatywa względem Renegade'a. Opuszczanko też jest ok. Jak najbardziej ok, bym powiedział. Rozniosło mi ziomeczka, chyba przesadził. Ajajaj, ale szczurek przez tego gościa się zatrzymał. Przez tego gościa się zatrzymał. Ziomek, ty się cofnij stamtąd, proszę. Daj im grać tutaj, niech podjadą, niech się rozleją. Szkoda, że to nie weszło. A mogło. Chciałbym zrobić coś więcej. Ale mam takie wrażenie, że jeżeli zagram na to agresywnie, to spotka mnie los tego gościa, który pikuje sobie bokiem, więc poczekajmy. Tutaj czasami wykonywanie agresywnego ruchu nie ma sensu, jeżeli twój teamek gra bardzo pasywnie. O Jezus Maria, z mojego teamku to mało co zostało. To trochę mnie przeraża obrazek tej bitwy, wiecie? Ja już nie chcę nawet uciekać, ja tutaj chcę zostać i farmić do końca. Mój teamek gra taki defense, przecież my zaraz wszyscy popadamy, ja już nie mam połowy teamu. Troszkę to smutne, przyznaję. Zobaczcie, gdzie jest Elciven, zobaczcie, co tu się dzieje. Random z piekła rodem. Celne działo, szybkie pestki, dobra pena, dobra wieża. Jak on może tak grać? Ja pierdziukam. A propos wieży, słuchajcie... Nawet chyba nie, dałbym po wieży, dał. Ładnie się zmieścił.
Ale dużo pestek będziecie dingać. Chciałbym wam powiedzieć, że coś możemy zrobić w tej bitwie. Z turbo dużo lepiej się robi wymiany. Z turbo dużo lepiej się robi wymiany. Dlatego, że mam lepszy wsteczny. Dlatego, że mam lepszą moc na tonę. Szybciej się wychylam. Mniej czasu tracę na tym, żeby być wystawionym do przeciwnika. Bijemy to po skodzie, bo jest bardzo ważna. Niestety mojego teamku już nie ma i tak jak wam mówiłem, że tutaj chyba w boczek mi dał nawet, chyba tak. <clears throat> Tak jak wam mówiłem, kochani, że uda nam się coś zrobić, tak się udało, ale nie na tyle, żeby się cieszyć dobrą grą. Szybką miałem drużynę. Anluko. Słuchajcie, moim zdaniem, jakimkolwiek czołgiem byśmy tutaj nie grali, wynik wcale nie byłby lepszy. Teamek po prostu za szybko wyparował, trzeba z tym żyć i jechać następną, no. Ciekawa maszyna, ale chyba niezbyt popularna. Wydaje mi się, że na przykład jeżeli ludzie grają więcej Luwę, to tylko dlatego, że go mają z czasów, że tak powiem, zamierzchłych World of Tanks. Dlatego E75 TS jak jeździ mniej, ale gdyby ten czołg wyszedł dużo wcześniej, gdyby był w dużej ilości wydany, gdyby duża ilość osób miała do niego dostęp wcześniej, to sądzę, że ludzie by się do niego przyzwyczaili i częściej by nim grali. Dlatego ciekawe jest porównanie do Renegade'a z tą maszyną przez niektórych widzów. O nie, czy tutaj nikogo nie będzie? Jest dużo medów. Że ty źle stoisz i musisz stanąć normalnie, nie jak dziwny człowiek. Chodź, chodź, mam 300 peny prawie, chodź. <clears throat> Jak nie będziesz skontowany, to będzie wchodzić. Także E75 TS jest specyficzną maszyną. Bo to jest specyficzny czołg. Im się gra inaczej niż resztą hateków. No tutaj ja mam takie wrażenie, że to bardziej med niż czołg ciężki, serio mówię. Gdyby ktoś mi go pokazał, to bym pomyślał, że to w sumie jest bardziej uciężały med niż hatek-hatek. Taki mam odbiór tego czołgu, tej maszynki. Skończmy sobie typa elegancko. I co? Jedziemy czy nie jedziemy? Nie ma Giesora, Isu i Turtla plus Conwaya na spocie. Czy ja chcę robić agresywny ruch? Wydaje mi się, że to może być takie E77 niższego tieru. Bo E77, słuchajcie, też jest mobilne. E77 z turbo też potrafi nieźle pojeździć. Też jest taką hybrydą HT-ką Meda. I podobnie jest z tym czołgiem. Więc jak lubicie E70, no tylko, no wiadomo, alfa mniejsza, tak? Mniej HP, mniej tych wszystkich statystyk, ale te czołgi, moim zdaniem, mają ze sobą coś wspólnego, pomimo tego, że są na innych poziomach, tak? To jest ósemeczka, 77 jest dziewiątką. Ale jak ktoś lubi takie szybsze maszynki, to może będzie się tym nawet dobrze bawić.
Nie wiem, czy ja mogę tak grać w tym miejscu. Nie wiem, czemu się odbiłem, nie rozumiem. Serwerowy chyba nie załapał, co? Myślałem, że on go dobije, lol. <gasps> Ja myślałem, że on go dobije. Chyba, nie wiem, zmisował też pestkę z bliska, co? Dobra, no. Trzeba było... I tak by zginął, tak? Bo tam dwóch gości go pikowało, więc to i tak nie miało żadnego znaczenia, ale... Byłem pewien, że on go skończy, zanim padnie. Łatwa pecha w tego zioma. Chyba że mówiłem o mnie i o Arcie. Skoda jest bardzo agresywnie wystawiona. Ty, skąd ja dostałem pechę? Co? Nie, no to tak się nie robi, ludzie! Ha! Widzieliście to? 430 przejechał obok Skody i miałem takie, o co chodzi? Chłopy się minęły, no. To jest na pewno ciekawy czołg dla niektórych osób. W sensie, będzie ciekawy dla niektórych osób. Czy dla każdego to jest maszyna? No nie, nie jest. Ale czy jest czołg, który jest idealnym czołgiem dla każdego? Nawet ludzie bezety 1.7.6 nie lubią. Dobra. Czy możemy coś wyłowić? Wychylanie się tędy nie ma sensu. Nie wiem, czy nie mógłbym pomóc tą Skodą, ale nie chcę tutaj podjeżdżać. Tu jest Isu. Nie wiem, czy oni się nie cofnęli tymi modami tutaj na A5, A6. Będzie problem. Co ja mogę zrobić tym hatekiem? 263, nie ma już HP. Mam takie wrażenie, że to jest runda z serii na wyniszczenie. O! Ho, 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 ho. Dobra. Dobra, złapany. Złapany. A dlaczego Charlie przyjechał po mnie, dał mi piepestkę i nie ma nic tutaj damage'a, halo? Ziomeczki, jak to się stało, że ten Kundze sobie po mnie piknął? Ktoś mi powie, jakim to jest możliwe? Niestety przyjęliśmy bombę od Kundze, mamy jednego blinda na arcie, co jest fajne. I Milusie. W ogóle super. Nie, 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 timing, nie, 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 zły timing. Najgorszy timing świata. No, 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 no. Alfa 360 też czasami pomaga z tą peną. Ogólnie wolałbym mieć 360 alfy, 282 peny, niż 400 uszkodzeń na strzał i 240-230 peny. Brawo, Isu. Brawo, dałeś radę, super. Ależ ciężka runda. O Jezusie Chrystusie, ale się tutaj namęczyłem z tym awkiem. Nudna strasznie bitwa, ale 5 kili zrobiliśmy. Nie wiem, ile Arta miała HP, ale blinda mamy, więc źle nie było. Dobra, daliśmy jedną pechę w Artę, on miał jakieś ogryzki, ale Arta odholowana. No ekspowo całkiem fajnie. Niestety tutaj z tym wynikiem za szybko padliśmy i Isu powiedziało popa, więc minus.
Mapa Pilzno. Wiem, że mam full golda. Wiem. Nie zrobiłem podziału. Ale penka na podstawie też jest spoko. Jak intuicję, jeżeli będziecie tym farmić, warto wziąć, żeby się przełączać właśnie pomiędzy tymi rodzajami ammo. 8,7 z przeładowania mamy. No zobaczymy. Czy jechać agresywnie, czy pasywnie. Może w tym matchmakingu nie będę grał jakiegoś chamskiego agro, co? Może nie warto. Zagrajmy to sobie na spokojnie. To jest właśnie problem tej mety. Mała ilość czołgów ciężkich, bardzo dużo medów. No i masz Eldorado, nie? Myślisz sobie, gdzie będą chateczki? No na pewno nie tam, gdzie powinny być. Łatwa, szybka pecha. Najpierw popracujemy sobie nad tym gościem. Ja już nie. Widzę, że Juto tutaj próbuje nam podjechać. No zniszcz tę bramę, no dobrze. O, niedobrze. A tak się ustawiłem na zniszczenie bramy, żeby oddać pechę. Dobra, zobaczymy sobie side scrapa. Jeszcze nie mieliśmy chyba okazji zrobić side'a tym czołgiem. To sobie zrobimy. Pena na pewno przyjemna. Fajny wsteczny z turbo. Definitywnie pomaga w takich sytuacjach. Chyba stankowała mi ta drabina, czy cokolwiek to było. On już jest w garażu, umówmy się. On już jest w garażu i to szybkim. Speedrun jest grany. Widzimy artę. Cofnijmy się trochę, żeby nie zebrać drugiej pechy od Juto, gdy mam przeładowanie. Uważajcie na Emila. Emil ma 500 na bombie, więc warto respektować ten czołg. Ale przyjemnie to jeździ. Jestem wystawiony jak dzban, nie? Ale jest okej. Emil ma też długie przeładowanie. SHPTK gdzieś stąd, tak? Okej. Czy ktoś spotnie Emila? Byłbym wdzięczny. Chyba stąd mi dał, co? SHPTK. Tak mi się wydaje. <clears throat> Dawaj, dawaj, jedziesz z nim. Ta kuchenka 33. Wiecie, że jak słyszę słowo kuchenka, jak słyszę, kochani, słowo kuchenka, to mam gdzieś w głowie taką starą kuchenkę na gaz. Nie pamiętam firmy, ale jeżeli pamiętacie, jak tam za czasów PRL-u, no bo moi rodzice to tam, wiecie, no mieli jeszcze, używali sprzętu z PRL-u, jak ja się urodziłem. To widzę taką starą, obskurną kuchenkę, gdzieś tam na gaz poprzypalaną. Ale tam była taka jedna firma w Polsce, która robiła właśnie sprzęt. Nie wiem, jak to się nazywało. Za młody byłem. <laughs> Dobra, precz z kuchenką. Być może to była Amica, ale nie wiem, czy to była Amica. Nie wiem, nie wiem. Kurczę, ona miała taką dziwną klapę jeszcze przykładaną. Takie to dziwne było. Piekarnik też oczywiście na gaz.
U nas wtedy w Polsce chyba nie było. Opa, dzięki, fajnie, że dostałeś pechę. U nas w Polsce jeszcze chyba nie było popularnych w latach na początku 90. lub też w końcówce 80., tak? Płyt grzewczych. Więc tam większość domostw na pewno miała sprzęcior właśnie na gaz, kuchenkę taką, jechanka. Ale wracając do wocika, <laughs> później przejdziemy do kuchenki, ale wracając do wocika, no widzicie, jak ten E77 się spisuje. Staba może nie jest genialna, ale celność jest dobra. Połączona z tą prędkością lotu pocisku, z tymi APK-ami i APCR-ami, robi robotę. Fajna wieża, niestety dolna płyta nie jest zrobiona z tytanium. Damy mu z prawego, żeby się nie męczyć. No i ekstra, i fajna bitewka nam siadła tutaj. 3,5 już zrobione, a szybkie są te gry. Ciężko czasami zrobić więcej, jak masz pustą flankę, jak nie masz czołgów ciężkich, więc musisz się męczyć i szukać tych uszkodzeń sobie samemu. Szkoda, że to nie weszło, byłoby idealnie, gdybym tę pestkę dał, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się później myśli, że szkoda, że damage'a się nie zrobiło. Dobra, to już musimy dać elegancko. Ten czołg też fajnie taranuje. O tym wam jeszcze nie powiedziałem, ten czołg robi zajebiste tarany. No chyba koniec, już nie ma na co patrzeć. 3800 sobie zrobiliśmy, bez żadnego problemu, chociaż wolałbym mieć większy dostęp do hateków. High caliber jest. Przyjemne to nawet. E75 test w akcji, let's go. Co my tutaj możemy zrobić? Zagrać od razu agresywnie. Jezus Maria. Gdyby nie było tych dwóch art, to miałbym genialny matchmaking, a tak te dwie arty mogą mi wszystko popsuć. Dobrze, że całe uszkodzenia startują z góry, bo na tym trybie wszyscy mają spawna u góry. Nie ma tutaj tego dzielonego. Czyli to, gdzie się pojawiasz, jest gdzieś w tych kwadratach. Gdzieś w tych kwadratach się pojawiacie i wszystko się dopiero rozjeżdża. No ale wiadomo, jak pół teamu pojawi się tutaj, no to wątpię, że dojedzie na górę. Raczej ludzie robią odwrotnie i stąd uciekają gdzieś w dół. Okej. Jaką mamy sytuację? Jest VK, możemy mu dać jedną za darmo bez problemu. O cię cholera, panie, na traczku. O Jezu, on jest tak biedny, to jest chyba stokowa jeska. Rozumiecie ten ból i cierpienie? Jak ludzie muszą się męczyć, grając stokowymi czołgami, to jest smutne. Specjalnie nawet do niego nie strzelam, już nawet nie chodzi o uszkodzenia, tylko szkoda mi go, niech on sobie coś sfarmi. Może w kogoś da pechę, co? No nie no, Wargaming, no. Stokowe czołgi w 2024 roku to nie fajne jest dla ludzi, nie? Jakby co, tak tylko mówię. Ten system powinien zostać jakoś zmieniony. Szczerze to nie myślałem za bardzo nawet jak, ale mógłby być zmieniony. 282 peny pozwala nam na penowanie wszystkiego bez większych problemów.
A oni na moją wieżę muszą trafić tylko w cypel, ewentualnie w wąskie paski tutaj. Więc czołg dość problematyczny dla ósmych poziomów chateczków, dla dziewiątych czasami. No tadeki to już raczej większego problemu z tobą nie mają. Przez wzgląd na wysoką penkę, ale zobaczcie, jakie to robi sito. Minęły niecałe 2 minuty gry, liczymy sobie do tego dojazd i całą resztę, a już mam 3000. Czyli nieźle, nie? I to jest właśnie to, o czym mówię. Ten czołg ma tak wysoki profil, że zapominam, że mogę dostać w bok. To mnie na tym czołgu tak myli niekiedy. Ten wysoki profil, na to musicie uważać, jak tym gracie. Bo inaczej będziecie wychylać się tak jak ja, myśląc, że jest ok. Dostaniecie 3 tuby i macie smuteczek. Więc może jakoś pod kątem bardziej się wychylajcie, nigdy nie bokiem totalnie. Plan był dobry, wykonanie gorsze. Wiedziałem, że on tutaj stoi, więc po niego przyjechałem. <clears throat> Dałem mu trochę bomby. Tam były jakieś tedeczki, nie? Jak panzer i coś jeszcze chyba. Okej. A za wysoko to ja tak nie będę po niego się wychylał, bez sensu. Dobrze. Możemy chyba to odpuścić, wjechać sobie w środek mapy, bo tam są dwa czołgi drużyny przeciwnej. Nie wiem, czy one tam się utrzymają lub będą w stanie utrzymywać na tyle długo, zanim dojadę. Aha, no nie, nic nie mówiłem. No może go olejemy, co? Tam jest IKV, on ma penę. Aj, karamba. Chyba... Nie wiem, czy nie lepiej było grać na tego ziomka, na tego Polusa, wiecie? Ale 3900 zrobione, tylko że już uszkodzeń nigdzie nie ma. Dobra, odpalamy sobie 3 razy R, jedziemy po jak pancera. Jak złapiemy coś po spocie, to fajnie. Zrobimy sobie eliminację na tym T53. On tym Polakiem nie będzie w stanie tutaj nic zrobić. Chyba że ucieknie do przodu i mnie ogra. No tak może? Oho. A, bo Vipera jest na przeładowaniu i się cofnęła, okej. To dlatego chłop sobie wjechał w środek. Okej. <clears throat> No chyba przesadziłem tutaj w tym momencie. Ale myślałem, że on tam padnie. Zanim... Oj, to jest to. Snapy na tym czołgu często też nie siadają. Mam takie wrażenie, że te snapy nie siadają. No to czyli nam nie wyszedł play. <laughs> Mogliśmy sobie grać na tego typa, skończyć gościa, nie jechać nigdzie i zrobilibyśmy dużo więcej uszkodzeń. Teraz zginę. No trudno. O, ciężko było. <laughs> Nie udało się. Misja się nie powiodła, jeżeli chodzi o wybór i o decyzyjność. Ale czołg fajny. Czołg fajny. Czołg do fajnego na pogrania na FL-u. Niekoniecznie na randomie, słuchajcie. Nie musicie tym grać na randomie tylko i wyłącznie, ale jeżeli ktoś grał z was frontline'a, to ten czołg na FL-a się nadaje jak najbardziej. Spisuje się tam moim zdaniem nawet lepiej niż na randomku. Z tego względu, że tam ludzie nie strzelają goldem, więc będziesz z automatu odbijał więcej. No dobra runda była, no co. 4 bitwy z rzędu zagrane, essa.